Cześć, Sylwia Kwiatkowska, Vedic Art, Ajurweda, Dźwiękoterapia. Jak co środę jestem tutaj z refleksją po spotkaniu wtorkowym z grupą Vedic Art, z którą się spotykam przez kolejne 10 tygodni w godzinach 18-19:30. I dzisiaj trochę bardziej też odnosząc to swoje doświadczenie z ostatnich dni, właśnie przy wykorzystaniu metody Vedic Art, tej kreatywnej metody rozwoju osobistego. Bo ostatnie spotkania, które miałyśmy, 8 już jest za nami, 8 lekcji. Pierwsze 4 lekcje to jest rozpoznanie narzędzi, w jaki sposób działamy, jakie mamy talenty, jakie są nasze racje, jakie ktoś ma racje, jaka jest jakość moich emocji, jak je bezpiecznie wyrażać i też co jest tą materią, która w jakiś sposób mnie określa, czy określa to, co mnie otacza i jak ja jestem z tym. <laughs> I tak trochę się zatrzymuję w tym dzieleniu się swoimi refleksjami, bo Vedic Art jest przede wszystkim o wejściu w doświadczenie i zaobserwowaniu tej swojej indywidualności. Więc to, co ja tutaj opowiadam, to jest jedno, to jest moje subiektywne spojrzenie na ten moment, w którym tutaj nagrywam dla Ciebie ten film, ten materiał. I też zapraszam Cię do tego, żebyś sprawdziła, sprawdził na własnej skórze, we własnym doświadczeniu, jak Ty będziesz odbierać te lekcje i jakie Twoje będą spostrzeżenia, jakie Twoje będą doświadczenia na temat bardzo różne, bo Vedic Art dotyka bardzo różnych aspektów życia. Więc wracając, 4 pierwsze lekcje to było takie rozpoznanie właśnie narzędzi twórcy, artysty, osoby kreatywnej, czyli każdego z nas właściwie, bo my jesteśmy z tą iskrą kreacji tutaj na tym świecie. I kolejne 4 lekcje, które też już są za nami, to są lekcje, w których poznajemy, w jaki sposób twórczość można wykorzystać do rozwoju osobistego. Gdzie jest moje położenie w różnych relacjach, jak ja jestem w różnych sytuacjach, w jakich wielkościach chcę coś realizować, czy ja bardziej teraz do wewnątrz, czy na zewnątrz, czy też rozpoznanie Jakie jest moje tempo działania naturalne. Więc bardzo, bardzo dużo takiego rozpoznania, z czym jestem tutaj, co mam dostępne, co mam w zasięgu ręki i jaka jest ta moja indywidualna natura, po to, żeby dalej przejść do kosmosu i dalej skontaktować się z tym, co jest. I uśmiecham się teraz do takiego mojego doświadczenia Vedic Art, które w bardzo prosty sposób przenoszę do mojej obecności na obozie MoveOn Camp, który się odbył w dniach 2 i 5 czerwca, od 2 do 5 czerwca na Mazurach. Bardzo piękne wydarzenie z różnorodnością zajęć, które dotyczyły świadomości ruchu. I to, co mi przychodzi w takim właśnie nawiązaniu, czy mojego wykorzystania mojego doświadczenia w Vedic Art i teraz jak ja byłam tam na tym warsztacie, na tym festiwalu świadomego ruchu, że w pierwszej kolejności rozpoznajemy to nasze ciało, to nasze centrum, tą naszą indywidualność, kontaktujemy się ze stopami, z kolanami, dalej przechodząc tutaj do tułowia, do brzucha, do kończyn, całym ciałem, w jaki sposób się poruszamy i też dopiero później wychodzimy dziś w relację, w spotkanie z drugim człowiekiem i też jak poprzez to można poczuć bardzo duże połączenie ze wszystkim, co jest. I tutaj mogę Ci opowiedzieć o takim swoim doświadczeniu, które właśnie mam takie poczucie, że poprzez to, że ja z Vedic Art już wiele razy różne rzeczy sobie oglądałam, to też mam takie spojrzenie, jakie mam na na przykład na jeden z warsztatów, który się wydarzył na MoveOn Camp. I to jest takie wydarzenie, gdzie rano, bo to zajęcia były od 6:30 do 7:30, to była taka rozgrzewka poprowadzona przez Adama Barleya. Serdecznie z serca polecam tego prowadzącego zajęcia z ruchem. I właśnie poruszaliśmy się tak, jak ciało potrzebowało. To była rozgrzewka, w sensie takim, że każdy indywidualnie gdzieś tam rozgrzewał to swoje ciało, będąc w grupie. I W pierwszej kolejności właśnie później kontaktowaliśmy się z poszczególnymi, ze swoim ciałem. Jak to nasze ciało się porusza, jak ta noga, jak ta ręka, jak ja idę za tą nogą, za tą ręką. I mam takie poczucie, że to było bardzo głębokie skontaktowanie się z tym narzędziem, jakim jest ciało. A później były takie właśnie spotkania w relacjach, wszystko bardzo płynnie się odbywało. Właściwie muzyki było tam nie za wiele. I też mam poczucie, że właśnie ten rodzaj ciszy, on daje nam taką przestrzeń do indywidualnego spotkania właśnie ze sobą i do takiej czystości spotkania z drugą osobą, czy też z większą grupą. I też podczas Vedic Art, tu tak mi się takie nawiązania pojawiają, że my malujemy w ciszy, nie podłączamy sobie żadnej muzyki, bo to są kolejne wibracje, które później dają to, co się wydarza na płótnie. Czyli to, co się wydarza w tym naszym ciele, poprzez to nasze ciało, które możemy potraktować jako narzędzie, jest określoną wibracją i to, co wokoło nas otacza, jest manifestacją tego, jak my odbieramy wszechświat i jak to nasze ciało wtedy się porusza. Więc tutaj, spotykając się z poszczególnymi osobami, ja miałam takie wrażenie, jakbyśmy po prostu prowadzili dialog, rozmawiali ruchem, rozmawiali właśnie całą tą wibracją naszego ciała. I to było naprawdę bardzo intensywne dla mnie rozmowy. Gdzieś tu właśnie spotkałam się z kobietą, która taka bardzo osadzona na ziemi, z takimi ruchami hawajskimi, aloha, takie poczucie, że tu jest taka błogość masażu lomi lomi. W drugim gdzieś spotkaniu to, czego doświadczyłam, to takie spotkanie z bardzo ugruntowaną afrykańską energią, afrykańską wibracją i tu po prostu na tej ciepłej, gorącej ziemi toczył się dialog. Później gdzieś ktoś tak przechodził w takim swoim rytmie odmierzanym przez takie p, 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 Czyli dla mnie to było bardzo w strukturze i w tym, jak umysł potrzebuje, intelekt nasz potrzebuje porobić takie sekcje rytmiczne, żeby poruszyć w jakiś sposób ciało. Więc wiele dialogów się odbyło tam dla mnie i w pewnym momencie ja poczułam, że już się nagadałam, <laughs> mimo tego, że nie powiedziałam żadnego słowa, że to ciało, ono porozmawiało w relacjach z innymi. I w pewnym momencie ja bardzo tak intensywnie poczułam, że ja teraz chcę spotkać się, wrócić do tego swojego narzędzia, do tego, z czym ja jestem teraz tutaj, w tym miejscu, w którym właśnie podczas tego warsztatu byłam. I doszło do mnie, że ja w tym momencie po prostu potrzebuję się zatrzymać, żeby wrócić do swojego centrum. I tu przyszło bardzo, bardzo duże wzruszenie z taką wdzięcznością, że ja się zatrzymuję po to, żeby posłuchać siebie. Że są ci ludzie dookoła, oni są ze swoimi historiami, ze swoim kolorytem, ze swoimi też, ze swoim rytmem, z tym, w jaki sposób się poruszają, z tym wszystkim, co każdy z nas ma indywidualnie. I teraz ja spotykam się ze sobą po to, żeby zrobić krok. I no tu było dla mnie bardzo, bardzo dużo odkryć i wzruszenia właśnie tego, że ja mogę być ze sobą, jednocześnie jest przestrzeń na to, żeby dookoła wszystko się wydarzało dalej, żeby to życie dalej się toczyło. Także i z tego miejsca też głębokiego skontaktowania się z sobą, które po prostu obmyłam dużą ilością łez, spotykam się z drugą osobą i co się tam wydarza w spotkaniu, w takiej czystości, w takim osadzeniu w sobie. Więc właśnie to jest to wydarzenie, które się dla mnie zadziało podczas MoveOn Camp. Mam wrażenie, że jest głębsze przez to moje doświadczenie z Vedic Art i znajomość tych różnych zasad uniwersalnych, które naprawdę możemy odnieść do każdego aspektu życia, że poprzez to ja jestem w stanie spotkać się ze sobą, z innymi w dużo, dużo głębszych relacjach. Ja po prostu takie drzwi do tego rozpoznania sobie otworzyłam w postaci właśnie Vedic Art. Jakie będą Twoje do tego Twojego indywidualnego rozpoznania i do wyjścia do świata, do bycia w relacjach, bycia z wszechświatem, to zobacz, po prostu zauważ i zapraszam Cię do tego, żeby przede wszystkim wchodzić w doświadczenie, brać to narzędzie i sprawdzać, jak dla Ciebie jest indywidualnie. Mieć taką dziecięcą ciekawość, co się stanie, jak zrobię krok, co się wydarzy, co się dla mnie indywidualnie wydarzy. Także dzisiaj z taką myślą jestem, że to się idealnie zgrywa z tym, czego doświadczamy podczas zajęć, które są w toku. To było nasze piąte spotkanie i też z tą lekcją, którą wprowadziłam na wczorajszym spotkaniu, na wczorajszych zajęciach, wychodzimy do wszechświata. <laughs> A tam bardzo dużo się dzieje. Bardzo lubię tą dziewiątą lekcję, która jest. No i teraz jak do Ciebie to mówię, to jeszcze mi przychodzą takie nawiązania właśnie a propos tego, jak różne istoty różnie się przejawiają i jak one w tym tańcu, kiedy widzę je pojedynczo, jak one <laughs> wprowadzają takie drgania w postaci wibracji różnych w tą przestrzeń, w której jesteś, w której jesteśmy. Tak, także tak jak teraz Tobie to opowiadam, to widzę kolejne nawiązania, kolejne odnośniki właśnie jak poprzez Vedic Art zrozumieć to, co się wydarzyło na tym warsztacie akurat dla mnie indywidualnie. Więc Vedic Art to jest takie narzędzie, które naprawdę można wykorzystać do każdego aspektu życia, do zrozumienia siebie, do poszerzania, do robienia tego, co jest nieświadome, podświadome, świadomym.
Także wyłania się ta góra lodowa, coraz więcej widzimy, widzę to, co jest pod powierzchnią wody. Już nie jest to takie nieuświadomione, nierozpoznane, nienazwane. Vedic Art daje narzędzia, które pomagają nam to wszystko nazywać, co czasem powoduje w nas rozedrganie i nie wiemy, co się dzieje. Także zapraszam Cię do doświadczania różnych metod. Tutaj akurat siebie daję Tobie jako prowadzącą Vedic Art. Jak masz chęć dołączyć, to zapraszam Cię na stronę sylwiakwiatkowska.com. Tam znajdziesz aktualne wydarzenia, warsztaty online'owo, w których się spotykamy raz w tygodniu na 1,5 godziny przez 10 tygodni i są też takie propozycje ćwiczeń, które doświadczasz we własnym zakresie pomiędzy zajęciami, czy też spotkania indywidualne i zajęcia stacjonarne, wyjazdowe. Całą ofertę znajdziesz na stronie w sklepie sylwiakwiatkowska.com. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego dla nas.